Paweł pisze, że wszystko to, co robi, robi ze względu na, na Kościół, ze względu na ciało Chrystusa, jakim jest Kościół. To jest bardzo ciekawy obraz myślenia o Kościele jako, jako o ciele. To znaczy o takim organizmie, w którym są różne osoby, różne części o różnej mocy, różnej mocy działania. Pomyślmy, gdybyśmy to my mieli układać Kościół, gdybym to ja miał układać Kościół, to od razu bym powiedział, ten jest gruby i się nie nadaje, ten chudy też się nie nadaje, a ten jest za bardzo konserwatywny, to się nie nadaje, a ten jest za bardzo lewicowy, to też się nie nadaje. I tak po kolei, jakbym odcinał tych wszystkich, którzy się nadają i mierzył ich swoją miarką, to ostatecznie zostałby ten Kościół tylko mój. Ja bym w nim był. To byłby tylko mój Kościół, a nie Pana Jezusa. To jest ważna lekcja, żebyśmy sobie ciągle uświadamiali, że ciało Chrystusa, Kościół, to są różni ludzie, różnych wrażliwości. I chodzi o to, żebyśmy zbawili się wszyscy. I ci, którzy są słabi w tym Kościele, mają prawo domagać się pomocy od tych, którzy są mocni. I na odwrót, ci, którzy mają w sobie siłę, mają pomagać tym, którzy są słabsi. Nie dla zasady, ale po to, żebyśmy wszyscy razem dostąpili zbawienia. Znaczy, żebyśmy wszyscy razem znaleźli się u Boga jako święci. To ważne, zwłaszcza dzisiaj, kiedy myślimy o różnych trudnościach Kościoła i mamy takie poczucie, że bardzo byśmy chętnie poodcinali to, co się nadaje, to, co się nie nadaje. To nie tak. Paweł zupełnie inaczej ustawia perspektywę myślenia o naszej wspólnocie.
Czy wolno w szabat robić coś dobrego, uczynić coś dobrego? Pyta Jezus. A potem stawia na środku tego człowieka, który potrzebował uzdrowienia i rzeczywiście go uzdrawia. Wtedy toczyły się spory na temat prawa, na temat tego, jak je stosować, co wolno, czego nie wolno. I w tych sporach widać było mm, czasem taki moment jakby chronienia prawa, to znaczy obwarowywania go mm, takimi dodatkowymi wymaganiami, które miałyby sprawić, że na pewno nie zostanie złamane. Taki trochę jakby skrupulancki moment, który wiązał się też z różnymi niedogodnościami. Pan Jezus, stawiając człowieka na środku, tak obrazowo przypomina to, o czym powiedział w innym miejscu, że to szabat jest dla człowieka, a nie odwrotnie. To jest bardzo ważna prawda. Ona mówi nam, że każde Boże przykazanie, i to bardziej moralne, i to bardziej związane z kultem, wiąże się także z jakimś ludzkim dobrem. Nie zawsze to dobro jest uchwytne w sposób tak samo bezpośredni, ale ono zawsze jest. I Kościół o tym dobrze wie, dlatego w różnych swoich ustaleniach, na przykład dotyczących Eucharystii, jest łagodny. Widać to na przykładzie postu eucharystycznego, który obowiązuje godzinę, ale wiemy, że chorych nie obowiązuje, albo nie dotyczy wody czy, czy lekarstw. To też było widać przy tych dyspensach od uczestnictwa w Eucharystii podczas epidemii, że dobro człowieka jest, jest, jest ważne. I myślę, że, że to nam dwie sprawy tak bardziej praktycznie pokazuje. Po pierwsze, żeby szukać w przykazaniach takiego sensu, jakie, jakie dobro człowieka wiąże się z tym przykazaniem. Czasami ono jest, ono jest oczywiste, no tak, w przykazaniu nie, nie kradnij, widać, że ono kogoś chroni, a czasami może być mniej oczywiste, jak przy tych przykazaniach właśnie związanych z niedzielą, które są skierowane też jakoś na Pana Boga, ale też jest tam ludzkie dobro, że nasz kontakt z Bogiem nas jakoś odnawia, nam jest dla nas dobry. Też, też niedziela zapewnia odpoczynek. Warto się tak wmyśleć, wmyśleć w to, co się wiąże z, z różnymi przykazaniami. To jest jedna, jedna rzecz. A druga rzecz to też nie interpretować ich w taki sposób, żeby to jakoś człowieka uciskało. A w razie wątpliwości po prostu pytać.